Rosną tam sekwoje zawierające dużo taniny. Gruba kora chroni je przed ogniem, ale ogień w rejonie CZU płonie tak intensywnie, że zagraża również lasom, które powstały 65 milionów lat temu.
We got a wildland fire unit burning between two structures.
Płonie roślinność między dwoma budynkami.
We're going to drive up here and check the status of this structure.
Sprawdzę, w jakim są stanie.
If it's clear, then we'll go back, collect that information, and help support the team.
Jeśli przetrwały, wezmę zastępy, które będą ich bronić. Ogień zagraża domom na osiedlu Hillcrest pod Ben Lomond. Otacza je wysoka roślinność, więc nic ich nie ochroni.
Fire front comes through, burns up in the area and then you still have the creeping fire that's going in between these structures and igniting them as wood piles, structures, decks, everything start taking off.
Po przejściu czoła pożaru ogień nadal będzie się tlił między budynkami. Zajmą się stosy drewna, płoty i tarasy.
Copy.
Kapitan Chris Bruno ze strażakami ochotnikami postara się obronić budynki.
Be careful. You got some wet material right now to come and light this below you.
Uważaj, bo tuż obok się pali. Droga jest nieprzejezdna. Ogień jest tuż pod domem. Przed przyjazdem wozu mogą gasić tylko szlauchem.
That all you got? Just keeping the
Bronimy szopy, żeby nie zajął się od niej dom.
Yeah, in threat right now.
Ogień dotarł aż tutaj.
Worst hose ever here.
Beznadziejny wąż. Gdzie ten wóz gaśniczy?
No water.
Nie ma wody. Potrzebuję wody. Próbuję się przebić do jednostki.
I'm trying to break there because I got that line tied almost to the dirt road over there.
Rozwinęli węże przy drodze. W hrabstwie San Mateo pożar w rejonie CZU zagraża osiedlu Hillcrest. Strażacy mają za mało sprzętu. Są zdani tylko na siebie.
The structure's in absolute danger.
Pożar zagraża temu budynkowi.
That log is burning up and it runs up against that little lean shed.
Obok przylegającej do niego szopy płonie pień.
Some water up on this pitch.
Przydałoby się trochę wody.
I can't get to it.
Nie mogę się tam dostać, ale oczyściłem drugą stronę. Czekamy na wodę. Jedziemy. Już? Strażacy zostaną tu prawie przez całą noc, by wszystko dogasić.